Tutaj Gracjan. Dzisiaj jest najnowszy odcinek w tym nowym kanale. Zostawcie łapy, łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Lecimy po dwadzieścia tysięcy łapek w górę. Nie dwadzieścia tysięcy łapek w górę, tylko dziesięć łapek w górę. Kolejny odcinek w tym nowym kanale. Albo pięć. Eee, subskrybujcie ten kanał, bo naprawdę, bo na pewno fajne odcinki będą. I sorka, że tak e, dużo nie nagrywam, no bo tak się dzieje czasem. No i po prostu w tym odcinku będziemy mieli challenge tylko zielone itemy. I to tak się składa, bo jak masz roślinę, tak, co masz tam, tam itemy, niespalite, epickie, legendarne, mit, mityczne, no szare nie, no cóż, niebieskie, epickie, no. No i tak dalej. Um, zapraszajcie na mój kanał, więcej odcinków będą pojawiać się, ale no nie tak często. No, no i przechodzimy po prostu do odcinka. No, no tutaj to na pewno nie mogę, tylko zielone itemy. Będę miał roślinę, proszę. No, będę miał roślinę, ale no nie wiem, czy epicką. Czy... Nie wiem, czy będę miał epicką, czy niespalitą. Albo niebieski, a... No jak będzie epicka, no to może być gdzieś inaczej to robione. Dobra, jest! Niespolite owoce! Dobra, to teraz idziemy po mojego roślinka. No i powróciły Star Warsy. No. Nowy sezon. Lecimy, no, tutaj po mojego roślinka. Eee, No. No i lecimy. Na pewno chyba ludzie idą tam do Tilted Towersu albo tam, gdzie jest Trocynowy Lotos. Dziwne. Jest, jak to dla mnie jest. Jak to zrobię, to już nie będę miał epickie.
Nie epickie, tylko... No, druga roślina. Mm, jak to się nazywało? Granaty to nie są broń, to są do rzucenia. Um, a to... Dobra, to będzie, to jest niebieski, to... No po prostu nie będziemy ruszać. No i teraz mam niebieskie, okej. Ej, tutaj ci spada, bo chyba płotki są niebieskie, tak? Tak co myślę. Tak! Dobra, no to git. No, naprawdę, no nie. Jak, jak już powiedziałam, robimy zielone itemy, to okej. To zniszczę, to nie będzie tej broni. Okej, zniszczę. O kurde! Ej, to można... No nie biorę, bo ja jeszcze przegram to. Się tak boję. Czy mi tutaj nie pasuje, dobra. Nie ma. No to się gdzieś jesteśmy bezpieczni. Jesteśmy bezpieczni. Opuszczamy. Bo się boję, że ktoś tam jest. Zbieram macy, żeby mieć kolejne materiałów.
Dobra. No chyba wystarczająco maców, nie wiem. Ale będę zbierał nawijki. Dobra, mamy wilka. Przeskoczymy. Dobra, niby. Chłop leży. On też robił tylko zielony ten, tylko też rami. Tylko widzisz, widzisz go? Chowaj się. <laughs> Co jest? Co jest grane? Ale to było przepiękne. Uciekamy. Ale ładny samochód. To ja rozumiem.
Nowy punkt orientacji. Prawie przyjechałam, bo to, to było już koniec życia. Koniec życia. Widzieliście na mój e, kanale, że tam też było, to nie wiem ile było. Dwa miesiące, gdzie robiliśmy parkour. O, dzięki za broń. Kurde, nie mogę to wziąć, kurde. No przypał mam. Ale leczenie to mogę byle co, wiecie widzowie. Ej, bo to są najlepsze bronie, powiem ci. No, to nie mogę. No, mogę, bo to jest epickie, ale nie robimy. Bo to nie jest broń. To jest broń, to jest broń. Dobra, ej, bo to jest... O, jest grane! Nie gadaj, że on ma... Panowie, to jest haker. Nawet, nawet nie umie dawać ładnie. Ser... Ser... Sergiux Hacker. To je włączę haker. Bo mi dał heada i... Mm, bo piszę. O, obserwuję Serquix Hacker. Czyli haker, no.
Eee, dobra, kolejna runda będzie. Próbujemy jakoś. Dobra. Um, No. jedenastego września to miesiąc będę miał urodziny? Nie, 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 nie. Czekaj, czekaj, czekaj. Wrzesień będzie, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. To czekaj, muszę. To dwa tysiące dwudziesty. To jest tysiąc, grudzień, tak? To grudzień, nie to. Styczeń. No a jest styczeń, to dwa tysiące dwudziesty drugi. Mm. W wrześniu będę miał urodziny. jedenastego września będę miał urodziny, a siedemnastego września to już będzie nowy kolejny event. No, to będzie kurde najfajniejsze. Cześć, dzień dobry, to teraz nie będziemy od sadzonki, bo widzę, widać, że nie ma. No to będzie najtrudniejsze teraz. Lecimy na stację benzynową. No i lecimy do tego miejsca. To jest nie ukryłem. To jest, to jest. Dużo nawet jest miejscówek. No. No po prostu dużo jest miejsc, miejscówek nowych, bo była aktualizacja i to jest epickie na bank. Na sto procent. Jest nic się nie urosło. Kurde, szary broń. Nie! Od razu.
Nie? Kurde! No siary pistoletu, bo kurde, nie mogłem strzelić, bo coś mi się zepsuło się i no. No jest to ostatnia runda. No. Albo nie, ja kończę ten odcinek. E, To był krótki odcinek, nie wiem. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba i subskrypcję pod tym nowym kanale. Dużo odcinków będzie. Widzimy się jutro o godzinie piętnastej trzydzieści. Nie, tylko po prostu piętnasta. No, piętnasta. Serdecznie dziękuję za oglądanie. A ja kończę. Pa.